Także no, witam serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii na Boćkowie. Następnie tego materiału, drogi widzu, poproszę ciebie do zostawienia łapeczki w górę pod dzisiejszym materiałem, także od razu jak wbijasz, zostawiaj coś po sobie, czyli łapeczkę w górę tutaj dla zasięgu oczywiście do góry, subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zostaw subika, bo za niedługo widzowie pojawi się tabela tutaj z boku, będzie tablica, na której będzie dziesięć ostatnich subskrybentów tego kanału, a to, no, to widzowie już za, za niedługo, jak będzie widzowie nowy farming, nowe odcinki z farminga, to się będzie pojawiać tutaj prosto z boku tabela dziesięciu ostatnich subskrybentów, także jeżeli chcesz tam zawisnąć, no to zostaw subika, napisz tutaj komentarz, komentarzem dzisiejszego odcinka będzie e, komentarz z hashtagiem orka, e, ja ci oczywiście przypnę serduszko, e, no i co jeszcze, zapraszam cię także na szwagry Pipcia, jeżeli tam cię jeszcze nie ma, to masz link w opisie do Facebooka, także wbijaj link w opisie. Eee, w opisie jeszcze jest link ogólnie do Discorda, także jak ciebie jeszcze nie ma na grupie na Discordzie, to także zapraszam, nie? Eee, co widzowie w dzisiejszym odcinku? Tak samo jak widzowie tutaj jak brzmi hashtag dzisiejszego odcinka, czyli hashtag orka, eee, to sobie dzisiaj widzowie myślę, że zaczniemy chyba pierwszą orkę, nie? Pierwszą orkę na Boćkowie tutaj, e, w tym sezonie. No i myślę widzowie, że chyba trzeba będzie przetestować tego naszego Zetora, nie? sto jedenaście, tego z turbem, nie? Myślę, że tak, bo tutaj widzę, mam pługę przygotowane o te o P H X-a, e, te czwóreczki, nie? P H X cztery. No i sami wiecie, jak to ogólnie słabo przy Zetorze, nie? Bo tamten Zetor ogólnie widzowie miał co robić przy tym, nie? No a wiecie, myślę, że ten, ten Zetorek sto jedenaście turbo, myślę, że z tym będzie sobie radził, nie? Eee, a jeśli chodzi widzowie o orkę, to co będziemy orać? No to rzepak. Rzepak widzowie sobie zaoramy, jedno pole. Eee, ale ogólnie widzowie dzisiaj orkę na dwa zestawy. Eee, bo razem z Pipciem, to od razu Pipcie się możesz przywitać.
Ale się zmieni ten, zmęczyłem, kurwa, biegi za, za, za mną.
Kto biegł?
Yy, tak, gospodarz.
Ja myślałem, że imigranci.
Migranci to, to oni jeszcze, jeszcze nie doszli, nie doszli do nas.
A widziałem, a widziałem podobno, że dzisiaj mają ogólnie tutaj biegnę przez naszą tą wioskę.
Zamknięci. Gdzie? Gdzie? A co, mają nas atakować?
No coś mają na zatokowi widzowie nasze gospodarstwo imigranci podobno, bo gdzieś tam przekroczyli granicę.
To ja, to ja biorę broń dzisiaj, dzisiaj kurwa i zastrzelam ich.
A taką to szczelbę trzeba dziś wyciągnąć tam ze stodoły, bo na górze jest.
No właśnie, było broń wziąć jeszcze.
No, bo jak tu się wpierdolą na gospodarstwo, dziś pochowali się spokojnie, będą spali jeszcze całą noc.
<laughs> Tak.
Dobra, możesz się przywitać.
No witam serdecznie na dzisiejszym live'ie i streamie. Cześć na odcinku, kurwa, jakim z Boćkowa, cześć. Z tej strony People.
Yy, słuchaj, to tak, to planuję dzisiaj zrobić orkę ogólnie.
Kurwa, gnoj. Czy to jaka orka, jak my tamtego nie zrobiliśmy, po żniwach jesteśmy? Czy orkę zaczyna?
Mm, no jedno pole w sumie pszenicy widzowie, a na razie nie mogę, nie możemy widzowie tamtego jednego pola wymucić, bo mamy przy, całą tutaj przyczepę tego, nie?
Siać orkę? Ale po czym? No mam przyczep, całą przyczepę napełnioną chyba, tu jest chyba pszenicy, to chyba z pięć ton i rzepaku jeszcze chyba jest też dużo i tam jeszcze tyle.
Ponapełniane. Tak, i tu widzowie cały rozrzutnik jeszcze cały, także widzowie mamy wszystkie te, nasze przyczepy zajęte są, nie?
No.
Ogólnie jedno pole nam widzowie zostało jeszcze tam przy tej jęczmienia, tak? Jęczmienia zostało, no bo na live już mi widzowie troszeczkę pokusili, także wiecie, nie?
Nie to był. Ten to był, to był, to wie co się działo.
Dobra, yy, weź mi odejść autem.
Citroenem. Ed Polones.
Mm, ja poczepię tego, podczepię tutaj tę olżóweczkę.
Czekaj, jak ja to, to wyjada teraz, czy w ogóle dojedzie.
Zapalimy Zetora.
O, to jeszcze z drugi Zeto stoi. Czerwony.
Tak, tamtym to nie będziemy jechać. Ty pojedziesz sobie Ursusem, przeprowadzimy Ursusa z prasą. Prasę odstawisz do tatka. Albo ty zaczniesz orać, ja pojadę z prasą do tatka, odstawię, o.
Tak.
Możemy tak zrobić. Ty, zobaczymy, czy w ogóle ten Zetor da radę z tym.
Żeby trochę kurwa, żeby trochę coś zacząć w ogóle, żeby normalnie z tym. A to żółwka też będzie testowana, kurwa. No to, to nie, to, to, to stara jeszcze, no.
Może czepić.
Oczep. A to kurwa do, do tego, do tego, tego Zetora to F S zadarło, moim zdaniem. Te kurki.
No, zobaczymy, jak to właśnie będzie szło.
No zobaczymy, czy będzie w ogóle szło.
Dawaj, poczepiaj.
Cztery skibówki. Czekaj, a węże to co?
Chyba węże jeszcze nie, węże są, no.
Beczka napełniona olejem napędowym.
Dobra. Rura, jedziemy. To teraz tak, yy, jedź na tamto pole, to czekaj, czekaj, na razie to ja pojadę tak.
Pie.
To ci za chwilę dam się przyjechać, to pojedziesz tam na tamto pole. Tam w sumie będziesz mógł zacząć, ja pojadę po tego Ursusa i zaprowadzę prasę do tego, do tatka, nie?
To co, ja na nogach jakiś kurwa i biegnę za tobą? Czy jak?
Tak, dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa, tak nie pobiegnę szybko, kurwa. Ale mi nogi odlecą.
To ci zaraz dam, ja tam pójdę po tamtego i tego, ogólnie zaprowadzimy, masz tam jechać na tamto pierwsze pole.
Ciekawe.
Na to, na to pole, co żeśmy ja z Wieśkiem kosiłem.
Po, po rzepaku.
Tak, to pierwsze pole, to po prawej stronie od razu.
No dobra, kurwa, ale rzuca.
Dobra, dawaj, ja pójdę widzowie po tamtego, pójdę widzowie po tą praskę. No zobaczcie ogólnie widzowie, jak to wygląda.
Dzięki.
Zostało nam tutaj widzowie jedno pole, to jedźmy, jak widzicie, nie? To jedźmy ogólnie widzowie jeszcze do skoczenia będzie na odcinku. E, bo to jak widzicie widzowie, to cośmy sobie tutaj poradzili na live, nie? To żeśmy widzowie na live skosili.
Pra... <laughs> Sobie prace polowe tak będę powiedzieć zaraz, zaraz.
No, same prace polowe, tak jak mówiłem, że zaraz widzowie ogólnie same prace polowe będą, także są widzowie prace polowe. O, jak widzicie, tutaj widzowie na razie sobie stoi.
Mhm.
trzydziestka na razie widzowie sobie stoi na polu z tą, z tymi z kostkami, widzicie. Tu też żebym widzowie poukładał troszeczkę na, na, tej, tym, na tym wozie konnym poukładam na, na, na live, nie? Także to widzowie przygotowane też jest do wyjazdu z pola.
Yep. O, stary, jak to mnie troszkę jak to idzie, kurwa, to dobra klasa jest, czwarta klasa, dobra skibu F S.
Idzie? Ale idzie dobrze z tym?
Co?
Idzie dobrze z tym?
To człowieku na osiemnaście na godzinę jedzie, szybko, strasznie. Pół pola wziął normalnie.
Yy, złóż prasę, dobra, to trzeba złożyć, tak? Rozłóż, dobra, ta jest złożona. To jedziemy widzowie na gospodarkę z tym. Musimy to widzowie zaprowadzić do pana Tatka, bo oczywiście to widzowie nie jest moje, tylko pana Tatka.
Aha.
E, to zaprowadzimy, to potem się widzowie pod tego Ursusa czterdzieści pięć dwanaście podepnie się widzowie pługi trójki e, grudziąckie, takie wiśniowe, te co mamy jeszcze.
Słuchaj, tu by dobrze siadło, kurwa, gnój albo ciężarówka wapna, ale kurwa nie mieli kurwa tych, nie mieli czasu i nie przywieźli nam, kurwa.
No, ale ja w sumie nawet nie chciałem, w sumie wiesz, że tam obornik się sypnie i też będzie, nie?
No, to chyba, że tak.
Nie trzeba będzie wapna, widzę, tam się obornik najwyżej sypnie pod rzepak i będzie luk. Dobra, widzowie, skręcamy tutaj sobie.
Ale słuchaj, jakbym kierownicę zamontował lepiej, bo to się lepiej szło, tak jakby bardziej realnie. Jeszcze z patykiem z boku to już w ogóle. A tutaj wiesz, nie zeszło to rzepak był
A, z tym, z fritrakiem, wiem o co chodzi.
usunięte. Tamto drugie to jest skuszone też pole mamy, to bo to wtedy ten live kusiliśmy, to to wie, to ten to wie. Jak, ci, jak to mam powiedzieć, dzisiaj jest sobota, Wrzucamy dziś z Boćkowa, gdzie później nagrywamy.
Tak, a jutro widzowie w niedzielę to będzie, bo to będzie widzowie bracia Polskiej Farmie, a w poniedziałek widzowie wyltuje nowy farming, nie? Jak wiecie.
No zobaczymy, bo to ostatnie dni w dziewiętnastki, tak można powiedzieć już.
Dobra. No ale w sumie widzowie, jakby ktoś tam widzowie pytał, że mnie jak to będzie ogólnie, jak będzie nowy farming, czy się będzie nagrać widzowie farminga dziewiętnaście.
No.
Myślę, że tak. Myślę widzowie, że jedna seria zostanie, czyli zostanie widzowie seria, to, którą najbardziej chyba chcecie, w sumie nie wiem widzowie, którą najbardziej waszą widzowie ulubianą. Ja myślę widzowie chyba, że bracia, nie? To bracia zostaną, a Boćkowo odleci, nie? No jak, jak będzie, jak wyjdzie widzowie Boćkowo do farminga dwadzieścia dwa, to będziemy kontynuować, nie?
Bo... Rzuca, rzuca. No, najlepiej mi się bracia Polskiej Farmy podobają, wiesz, bardziej mi się tam się bardziej rozwijasz niż na Boćkowie, bo Boćkowo nie jest duża taka miejscowość, wiesz o co chodzi.
No. Ogólnie mała mapka, ciężko się rozwinąć, no dokładnie.
Mało pól jest. No, ale tu byś musiał co chwilę jakieś maszyny kupować, ale wiesz, tam niektórzy komentarze takie były, kiedy jakieś nowe nabytki na bracia chyba, to czy tam było jakieś pytanie, czy coś tam też było.
To to właśnie będą widzowie za niedługo, mówię, bo Farming dwadzieścia dwa wychodzi, to tam ogólnie widzowie będą z farminga będą e, odcinki i też będą właśnie z farminga dziewiętnaście jeszcze, nie?
No zobaczymy, a tam takie, mi nie podoba się, tak to patrzyłem tak okiem, wiesz, na filmie jak ktoś tam wrzucał, to takie kurwa to oświetlenie takie kurwa na season, to tak nie podoba mi się.
Dobra. To wiadomo, to tak samo jak w Farmingu dziewiętnaście na początku wyglądało, tak samo to oświetlenie, nie?
No.
A to wszystko się do, z biegiem czasu ogarnie, żeby będzie to lepiej wyglądać ta gra. Shadery się widzowie jaki fajnie zainstaluję, żeby od razu widzowie jakoś to fajnie wyglądało, nie? Ja jadę z pługami.
Powiem ci, jak to, to... Słuchaj, jak ty stary przyjedziesz do domu, nie ma co robić, już pół pola zrobiłem. Powiem ci, rzuca trochę, rzuca, ale wiesz, w bruzdę koło wsadzą od razu, ale trochę rzuca na boki, ale idzie po tym rzepaku coś.
Ty, a wiesz, że mi prawie psu podnosi z tymi pługami jak jadę?
A ty wziąłeś te pługi czwórki, te, te co kiedyś kupowałem, tak? Jak ty wziąłeś?
Trój, trójki wiśniowe, grudziąskie. Ło, kurwa, stary, aż tyle zrobiłeś już?
A. No jak to pole, ile to jest, ile to arów jest? osiemdziesiąt arów. To takie pole biorę sam i w, w, w godzinę obrabiam. Ile masz yy, yy, godzin na tym, tym, na tym czasie licznik z boku?
Dobra, czekaj, zobaczymy.
To to na razie jest sześć godzin.
Yy, na tym Ursusie to godzina tylko dopiero.
A tutaj jest dopiero nowy Ursus mamy, to widzieliście ostatni odcinek, to był.
Ło, stary, jak to idzie!
Idzie, to jak ty idziesz, jak ty jedziesz? Tym, tym.
Elegancko, widzowie, rura.
Ile ty jedziesz? Ja jadę osiemnaście na godzinę.
Ja jadę dwanaście.
Wiem, to za szybko. A, a Włodymircem w realu jakbyś miał jeden hektar, to cztery godziny robisz.
A weź sobie ustaw na dwanaście, jak ja mam.
dwanaście, żeby, no ja cię tak doganiam. To pod pług pójdzie.
No, dwanaście sobie ustaw, bo to było realnie. Pak ty zapierdalasz tym, widzę, pak on jedzie, turbo!
A to napęd ma? To bez napędu jest.
Bez, ty, to kostuma, nie? No.
No to tak, ma.
No.
Tylko że do obcinania tych nie ma, wiesz, do miedzy, wiesz, do obcinania tutaj tych, bo te pługi mają.
Ty, a to szybko pójdzie.
Tak się zdaje, bo na dwa zestawy zawsze szybko idzie, żeby trzeci zestaw był.
No, szybko pójdzie, widzowie. Potem ogólnie, widzowie, jeszcze podjedziemy na tamte, w tamto, widzowie, tamte rejony, bo chciałbym ogólnie wam, widzowie, pokazać, e, jak wyglądają tamte nasze jeszcze pola. Widzowie, jedno pole kupiłem owiec jeszcze, jakby co.
No. To na koni prędzej, kurwa, owiec. Na świnie to nie wiem. Czekaj, to raz weźmiesz, jak?
Yy, to to jeszcze w sumie ty przyjedziesz, to w sumie chyba jeszcze raz wezmę, no.
No ale zobaczcie, orka widzowie fajnie idzie. Mówię widzowie, odcinki te, które się teraz pojawiają widzowie na kanale, yy, ze serii na Boćkowie, to są widzowie głównie same praktycznie yy, prace polowe, nie?
Na zestawy.
Jakby ktoś pytał.
No to tak teraz, teraz tak wyszło, bo terminy nas gonią i musimy teraz szybko się wyrobić, bo dwadzieścia dwa się...
No. A, a za to widzowie, że w sumie nie było w sumie, bo nie robiliśmy jakoś zbytnio prac polowych, to teraz widzowie robimy, nie?
Bo tam niektórzy mówili, gdzie są prace polowe, gdzie żniwa, gdzie ten. To teraz macie i oglądajcie, zostawcie łapeczkę pod tym odcinkiem. Zobaczymy, ile łapek bijecie pod tym odcinkiem, będzie fajnie dużo łapek, no to dalej będziemy z dziewiętnastki coś nagrywać, tylko z Boćkowa dużo już nie będzie odcinków, bo to już, można tak powiedzieć, już końcówka jest, o.
No, dokładnie, dokładnie widzowie. No, z Boćkowa widzowie tak, mówię, bo to w sumie zależy widzowie od was, napiszcie widzowie w komentarzu, czy chcecie widzowie, żeby bracia została na polskiej farmie, yy, czy na Boćkowo jeszcze, będziemy nagrywać Farminga dwadzieścia dwa, bo jedna seria widzowie odpadnie na pewno, to napiszcie, którą byście woleli, Boćkowo, czy bracia w polskiej farmie, w komentarzu możecie w sumie uzasadnić swoje opinii na ten temat, nie?
No. Ale słuchaj, trochę na Boćkowie teraz się rozwinęliśmy, bo wtedy nie rozwinęliśmy się, bo było trzydziestkę mieliśmy, tam mieliśmy tego sześćdziesiątkę i na tak pierdkę jak robiliśmy, teraz mamy większe byki już można ci można tak powiedzieć.
Ja, podniosło. Woli jaja.
Bo to już sto dwudziesty odcinek chyba na tym Boćkowie, to już dużo odcinków.
Ta, sto dwadzieścia widzowie, no.
A ta seria nie wiem kiedy ruszyła z Boćkowa, to już mamy chyba z rok czasu.
Yy, dwa lata chyba ogólnie już mi. Nie, rok jest, no rok jest.
Z bracia to nie było dużo, bo graliśmy na Boćkowie tamtym, tym mniejszym niewydanym, no.
Tak, na tym mniejszym Boćkowie żeśmy się potem przeprowadzili, bo tam butla wybuchła ogólnie, no tak, to to mówię, z Boćkowa chyba coś z ogólnie rok, a z braci może pół, pół, pół roku.
No, takie czasy kiedyś były, kurwa. Odeszły jak.
Coś, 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 coś takiego widzowie ogólnie, nie? No ale mówię widzowie, ten farming już praktycznie się kończy, nie? I tutaj widzowie co, dziś mamy sobotę, jutro niedziela i poniedziałek widzowie nowy farming będziemy sobie grać, nie? Na razie widzowie ten nowy farming, jeżeli będziecie pytać jak to mnie tak będzie ogólnie wyglądał na początku, no powiem, że tak, na pewno będziemy widzowie grać na, na razie na tych większych maszynkach, ogólnie sobie troszeczkę pogramy, zobaczymy, w sumie nie będzie tak źle, nie?
Kurde. Wiesz. Może jakiś model wejdę czy coś, to, to od razu przyłożymy na ten i mapa jakaś.
No, dokładnie.
Na mapę trochę też trzeba poczekać, bo tam wiem, że coś Giants nie wychodzi tak się za szybko. Chyba się do czasu.
E, Giants, no.
No, Giants. Się wszystko ukaże. W premierze to.
Yy, no, także widzowie zobaczymy na początku jak to ogólnie będzie, wiecie. Jak będą widzowie powoli jakieś, powoli jakieś malutkim, yy, powoli jakoś tam mody wychodzić, no to będziemy widzowie yy, starali się to jakoś, wiecie, te, te, te ogólnie co mamy, te serie przełożyć na Farminga dwadzieścia dwa, nie?
O,
Z tymi modami.
się uda. To od skali.
No ale zobaczymy widzowie jak to widzowie, jak zobaczymy ogólnie widzowie co czas pokaże, nie?
No to zobaczymy. Powiem ci, ten Ursus, no za torem idzie elegancko. Chlapaczek kurwa, rusza się, trochę się obrócił już, patrz. Jest co, jest co robić, bechę jeszcze nie wysadziło.
No, popatrz, mój ten za to, powiem ci, ten Ursus też fajnie idzie ogólnie. Trochę, trochę za lekki jest.
A su... Słuchaj, a to, to, to teraz prasowaliśmy, czekaj, jedno pole sprasowane mamy, tak?
Eee, tak, jedno pole mamy sprasowane ogólnie.
I tam załadowane na ladzie jest, tak? Polskiej.
No tam stoi w polu ogólnie trzydziestka załadowana z własnym konem na, i tam na dwadzieścia kostki.
I, i prasa.
Poukładane.
A prasę, zawi- prasę zawiozłeś?
Ta, przy kilo właśnie byłem zawiozłem teraz prasę.
Dziadka nie było. Jeszcze też.
Nie, nie było.
A, będziemy może śpi w lesie. Rzepaku jeszcze też mamy.
Nie ma, nie było.
Tam w garażu ten rzepak też trzeba będzie sprzedać, bo wiem, że ceny zaraz wysoko teraz do góry poszły, to dopiero jest środek lata. Koniec środek lata, no, połowę się środek lata.
No, a to co żeśmy widzowie ogólnie skosili, ten, to pszenicę co było na live'ie i ten jeden jęczmień widzowie to żeśmy widzowie posprzedawali do, do skupu, pojechaliśmy widzowie sprzedać na skup, jakby co widzowie te, te, te przyczepy, nie?
No.
Bo tam żeśmy pokosili widzowie, to troszeczkę tego było, około dziesięć ton, tak żeśmy to widzowie posprzedawali. Troszeczkę widzowie pieniędzy żeśmy zarobili, potem zrobimy poprzeczniaka jeszcze tu.
Yy, najgorzej, że ragata nie mamy, bo to z trzydziestką poszedł, ten złodziej wziął, kurwa, porozbierał wszystko na części. Ciekawe co właśnie co z trzydziestką zrobił właśnie.
No ciekawe widzowie, no ale wiecie, my za to żeśmy ogólnie zarobili, bo wiecie, żeśmy sprzedali tego Władimirca na lewych papierach.
Pamiętam. trzydzieści tysięcy wziął się chyba do niej.
No, trzydzieści też ponad tysięcy widzowie wziąłem, także wiecie, nie?
Zetor co najmniej się kupił za to, nie wiem, za trzydzieści tysięcy.
No i tutaj Ursusa żeśmy tego kupili, nie? Patrz, że elegancko widzowie idzie, patrzcie, na dwa zestawy, pięknie widzowie to ogólnie wygląda, nie? Bo widzowie, szkoda, że ogólnie się widzowie kończy ten farming, dopiero jakieś fajne mody powychodziły dopiero teraz, nie?
Ale... Ale jestem ciekawy, jak to zrobił z tą orką, jakie tam tekstura orki będzie, bo ja tam tak dobrze nie patrzyłem. Wiem, że jakieś wy, wybóle są to, czy takie same są tekstury.
No takie, no takie trzy D jakby, takie wiesz o co chodzi, nie? Takie po prostu tekstury są zrobione.
A po co tego kurwa koguta założyli na ten dach? To tak w realu tak nie ma, bo to powinno być w rogu.
No nie wiem, po co ten kogut. Ja się starałem właśnie, mówiłem, żeby właśnie bez tego koguta kupić, ale mówili, że tego windę rady, że on będzie na stałe przymocowany.
Ładnie. A, w produkcji takiej. Z...
No. Pa ktoś, pa, pa, pak się to lepiej, kurwa.
To to można tak powiedzieć.
Jaja, bo ten jest ten moc, patrz tu, pa. Ale jaja.
No. Ale S K R też takiego Zetora chyba mieli, mi się zdaje. S K R.
Takiego jak ja?
Mm, tego co ja mam Zetora.
Nie, to tego to nie.
To byli chyba trzydziestki mieli tam chyba takie bardziej.
Nie wiem w sumie. No ale mówię, to zostało nam tak, to jedno pole do skoszenia, yy, ten jęczmień plus widzowie ten, ten owiec, który żeśmy teraz nowy zakupili, to jedno nowe pole.
Znaczy co, parę...
Tamten widzowie owiec to jest widzowie porządne pole, bo tam jest widzowie oko, o, około hektar pola, nie? Owsa, także tam jest widzowie dużo do koszenia.
No. To tato kosiliśmy to kurwa trochę zaszło na live.
Ale wiecie, my mamy ogólnie widzowie teraz dwa kombajny, bo jeden mamy wypożyczone właśnie na okres żniwny.
No ile? No żniwne? Aha.
No okres żniwny, nie? Bo potem musimy jeszcze do tatka pojechać, do tego, do, do wieśka skosić też mu.
No to miałem, wiem, że pszenicę koło domu zaraz tutaj miał. No i wziął, i chciał ten poplon jeszcze ten e, rzepak pożyczyć, bo tam słyszałem, mówi się do rzeka kurwa, żeby nie oddałeś mu czy coś tam nie dałeś czy coś. Bo poplon syło się
Eee, ja ogólnie jeszcze miałem do mojego tebeczkę pojechać wyczyścić.
Właśnie, kiedy to pojedziesz? Nie ma czasu kurwa, w polu co chwilę robimy kurwa i to nie ma czasu.
Teraz nie ma czasu, bo teraz to żniwa, widzicie, żniwa, nie? Trzeba widzowie jeszcze teraz obornik wziąć, rozrzucić. Bo pole mamy teraz, widzowie, trzeba było wyczyścić orki, porobić dalej.
Widzę. Trzeba wszystko powyczyszczać to w oborze, wiesz o co chodzi i czekaj, tam tam gniówkę wyczyścić do, do zera, gnój wywieźć na tych polach. O, to jest dużo robota.
No, dokładnie, także widzowie, teraz roboty widzowie jest mnóstwo, nie? Wiecie, teraz prace po żniwie będą. Jeszcze żniwa trwają.
Widzisz?
Także wiecie, nie?
No. Końcówka można tak powiedzieć, bo jeszcze dużo pól nie zostało. Dwa.
Coś tak. I to nowe pole.
No, a to ale mówię widzowie, napiszcie w komentarzu, które byście ogólnie widzowie chcielibyście sobie zostawić serię w Farmingu dziewiętnaście, nie? Bo jak będzie Farming dwadzieścia dwa, to będziemy nagrywać Farminga dwadzieścia dwa i też dodatkowo jedną serię właśnie ze Farminga dziewiętnaście, która zostanie. Także napiszcie w komentarzu, które właśnie byście chcieli, żeby została seria, nie? Bo to zależy w sumie od was, które byście chcieli lepiej oglądać, nie?
Co się, które się fajnie ogląda właśnie. No, najlepiej wam się w oczy rzuca, wiesz, no, tak można powiedzieć.
No. To widzowie mówię, to pole widzowie skończymy, pojedziemy wam to ogólnie pokazać, jak wyglądają te pola, pokażemy wam ogólnie widzowie ten opis, jak wygląda, które pole żeśmy kupili i jakoś to widzowie zejdzie, nie? No. Bo widzicie, to kawałeczek zostało, ile to w sumie jeszcze? No dwa przyjazdy to łykniemy, Pipcie weźmie tym jeden pług, w sumie no, chyba teraz może na raz pojadę, w sumie nie wiem czy. Ty pojedziesz na raz, ty weźmiesz na raz to.
No jaka szerokość biorę, słuchaj, to takie lemierze większe, bo to znaczy trzy śruby, to wiesz, człowieku dwa metry teraz bierze, dwa metry. Jest chyba rozłożone nawet, rozłożone. Ja myślałem, że nie rozłożone jest.
Tak, to weźmiesz tak, ty weźmiesz to skończysz, ja zrobię poprzeczniaki. I będzie elegancko. Tylko tak, czekaj, poprzeczniaka to ja walnę w tą stronę, tak?
To prawie.
Dobra, w tą stronę. Ładnie się widzowie ten Ursus się prezentuje, zobaczcie, widzowie, fajny taki.
Ty, czego po polu? Ty, słuchaj, czego po polu, kurwa, ta, ta, tatka jeździsz? Po ogrodowanym.
Aj tam, aj tam, kurwa, to tak tu nie ma nic nie ma posadzonego. Nic zasianego nawet nic nie ma. Miał ogólnie chyba poplon robić, no to poplon miał być ogólnie jego.
No co byś? Tak, poplon jak może być.
Bo on tam ogólnie ten, Wiesiek, nie, to Wiesiek chciał na poplon tego, rzepak ode mnie kupić. Tam Tomek chciał, czy coś mówił.
A ta trawa to to tak nie będzie na kosie, bo nam, bo to ta trawa to ty sobie wiecie, wieśnie, ta resztę, wiesz, tam, tam przygotowaliśmy.
Yy, no to ta trawa jest niepotrzebna, bo tam ogólnie żeśmy widzowie zapomnieli o sadzeniu ziemniaków, nie?
<laughs> To jest za późno na ziemniaki. Nawet nie wiem, czy
Tak, widzowie, ja pole widzowie przygotowałem, a ziemniaków żebym nie posadził, nie?
po termin, kurwa, zaspaliśmy z tego wszystkiego.
No. No, widzę dokładnie, zrobimy żeśmy zaspali, nie? Bo kukurydzę mi tutaj zasiali, a nie, a rzepak tego, nie? Yy, ziemniaków nie.
To fest, kurwa.
Także wiecie, nie? Trochę, trochę, trochę śmiechawa, nie?
To fest, kurwa, robili, tak ciebie gospodarz. Dobra, to ja zrobię, to te rozłożyłem. O kurwa, rzuca tym na bok.
Bo tam ogólnie widać ciężko się było wyrobić z tym, z tym sezonem, bo ogólnie przeskoczyłem jeden dzień i zaraz była inna temperatura i wiecie, brakowało temperatury, nie?
Jeszcze gdzieś poprawić? Jest pole na równo?
Tyle, tyle. Dobra, dawaj, idziemy pokazać widzom, jak to ogólnie wygląda, ta sprawa z tymi tymi.
Patrz, tu nachyla, chłopie. Jak zakręt bardziej bierzesz.
Tak samo nachyla.
Na śmiecie.
Mnie przy podnosi je w tych pługach.
Ale powiem, powiem ci, z wspomagania kierownicy normalnie, kurwa, stary jest. Rączka jest, elegancko. Tu biegi wszystko
Ty, a weź zobacz tego, yy, czy złożone masz pługi.
złożone sobie, na kółku jadą.
To dobra, to dawaj.
A to co my ciągnikami?
O kurwa, czekaj, bo tu podnosi. Ale rzuca.
To ciągnikami tam jedziemy w pole? Nogach wejdzie.
Ta, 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 ta.
A tutaj kurwa strasznie droga nic, gmina nic nie robi, nie wiem czy nam nic nie robi.
No i zobaczcie, widzowie, tutaj to jedno pole mamy wykoszone po lewej stronie.
Kurde.
Tutaj po lewej właśnie to jest niewykoszone, to jest jęczmień, takie widzowie porządne pole. No i ta widzowie pszenica została skoszona na, na live'iku, nie?
Ale tego i tak nie będziemy pracować, tego pójdzie chyba pod pług mi się zdaje.
No. No i widzicie, to, to jest...
Chyba, że, chyba, że to małe pole.
To pościerni.
Tam jest...
Co?
Tam jest pozbierane, jak widzicie, te kostki, nie? A co tam widzowie jest?
No, biało.
Tam widzowie chyba straż graniczna stoi. Co tam się widzowie stało?
No po co tam idziesz w ogóle?
Czekaj, czekaj, co tam się stanęło?
Że pałę w dupę jeszcze nie dostał, w głowę. Daj to mi.
Czekajcie widzowie, co tam się ogólnie dzieje? Ty, widzowie, imigranci normalnie zapali, widzowie, straż graniczna, zobaczcie.
No, że straż, straż pożarna przyjechała.
Imigrantów, patrz tu, widzowie, ale jaja.
A ja, ja stoję już.
Kabaryna stoi, no. Przecież kukurydzę widzowie nasze biegli. Co to się widzowie ogólnie wydarzyło, zobaczcie.
To...
Ale jaja.
Dlaczego nie stoją?
Rękę Ryśka do góry widzowie podał, elegancko.
E, protestują czy jak?
Właśnie nie wiem, widzowie, to przez kukurydzę widzowie zapali, zobaczcie, przez granicę uciekli.
Protestują. Państwa.
Przeszli.
Reśkę rękę podaje. Ty, państwa, co tu się dzieje? Co, po, po co wy tu stoicie?
Kurwa mać, ile ludzi.
Na granicy czy czekacie? Przejść? Czy jak? Tam zamknięta jest kluczatami tymi. Brama zamknięta jest. Szakieta.
Ale oni przeszli, bo u nas są. No kurwa, nie wyjdź przez kukurydzę teraz, nie?
Jak u nas jak on normalnie przeszedł?
Bo patrz, przebiegli przez kukurydzę, to i zapali.
A patrz, asfalt ci tyknęli twoi. Miedzę.
Właśnie widzę, kurwa, tu miedzę cykli, kurwa, i tutaj miedzę cykli, nie?
Miedzę. Ale kiedy oni przyjechali, kurwa, jak my to polu robiliśmy?
Kurwa mać. To niech widzowie, to straż widzowie się bierze za nich, pakuje do wora i wywozi tam, gdzie, skąd przyszli, nie?
No właśnie. A paki biznesmeni?
Cholera jasna.
Kapuśka przyszła nawet.
Dawaj, jedziemy.
Kapuśka, kurwa, rękę sobie do niej.
Dawaj, idziemy. Idziemy pokazać widzowie ten owiec, jak wygląda, dawaj.
Ja. Zdziczeli. Kurwa, weź to broń.
Dawaj, wsiadaj.
Ty, może ja po broń pójdę i wstraszę ich, może pójdę stąd.
Dawaj, wsiadaj.
Siadam. Siadam.
Dawaj, jedziemy widzowie pokazać ten owiec, zobaczcie widzowie, jak ogólnie wygląda, jak to kupimy. Tutaj mamy, jak widzicie, o, tu jedna kostka została, zapomniałem.
Kurwa, ciekawe.
Pa tu.
Gdzie? W lesie?
Tu jeszcze jedna kostka leży.
No, ktoś sobie weźmie, może ten mini graj.
Zapomniałem w ogóle o niej, że ono tu leży. Ja pierdolę, ale jaja.
No ale po co oni się za granicą naszą weszli? I po co mu pozwolił?
Ja nie wiem, co on w ogóle łeb strzeliło.
Właśnie.
O, tutaj widzę ten owiec, czekajcie, tylko bliżej pojadę, tam pokażę, który widzowie owiec. A, widzę, przód normalnie podnosi mi.
No ale...
O.
Słuchaj, jak oni się nie odsuną na tej, na, z tej miedzy, to co wtedy? Kurwa, trzeba broń wyciągnąć.
O jak, poczekaj, stój.
Oni se, se, chyba że se straż nie, nie, nie da rady z nimi, to nie wiem, to położymy nimi, co nie? Czy nie? Czy jak?
Yy, to niech sobie to stoją.
Za winko zaglądają i tyle.
Czekajcie, o, widzowie, ten owiec żeśmy ogólnie widzowie kupili, widzicie? Ten ogólnie widzowie owiec został zakupiony przez nas, o to no, nie? To pole.
Pokaż.
Jak widzicie, takie o, owiec taki.
Kurwa, ale to swędzi.
O.
O, powiem ci, gęsty ten owiec, ziarna ma grube.
No, gęściutkie, widzicie widzowie, gęsty cholera jest, nie?
sześćdziesiąt procent. A tam to duże pole dopiero, ile to ma? Ja pierdzielę, hektar pola, chłopie. To będziesz człowieku tak w realu mucić czterdzieści pięć minut chyba, to sześćset złotych byś musiał zapłacić za takie o, za takie pole.
No. No.
To kurwa nie zeszło coś widać, widzisz?
Także to widzowie jeszcze żniwa porobimy i jeszcze jęczmień mamy, nie?
Woda była. Tu nie zeszło. Wycięte coś jest, coś wyciął.
Ja tam nie chodzę, bo będzie mi, będzie mi zamulać, wiesz?
Chyba że dziki tu. To dziki chyba chodzą dalej.
Bo ja mam inne, inne tekstury.
No ja to to oryginalne.
Eee... Dobra widzowie, także jeżeli wam dzisiejszy odcinek się podobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę po dzisiejszym materiałem, także kto dopiero teraz dobija i do tego momentu dotarł, także łapeczkę. Subskrypcję na kanale, ten kto jeszcze nie subskrybuje kanału, to mordeczko zostaw subika, żeby ono było nas więcej na kanale.
Tak.
Eee, zapraszam także na szwagry Pipcia, macie link w opisie, jeżeli cię tam jeszcze nie ma. Napisz tutaj hashtag dzisiejszego odcinka, czyli hashtag orka. W dzisiejszym odcinku ze mną był jeszcze Pipciu.
No, cześć, zobaczenia następnych odcinkach z Boćkowa i witamy się w nowym Farming dwadzieścia dwa. Poniedziałek, cześć!
Także trzymajcie się, do następnego odcinka, także kurwa nara!